Mówimy na to styrobudy, ale mówimy też sarkofagi. Ten sarkofag 1,5 metra szerokości na metr w przybliżeniu i metr wysokości, do tego pokrywa, a w środku to, co nazywam małą Jubaeą chilensis. Do tej pory osłona zupełnie pasywna, w tamtym roku również będę działał. Historię tej jubei opowiem może innym razem, kiedy będzie lato, już będą lepsze ku temu warunki. Ta sama buda służy mi już od kilku lat, wcześniej okrywała princepsy koło domu, a teraz drugi rok z rzędu jubeę. Ledwie się ona tutaj też mieści. Miała to być budka 1,5 na 1,5, tak jak przy domu. Feniksy, Jubaea, Butia, ale na razie zostało coś krótszego. W tamtym roku w ogóle była pasywnie okrywana, czyli nie było tutaj żadnego grzania. No ale wilgoć w budach to jest coś, co powoduje tam gnicie u podstawy stożka, u podstawy liści, które wychodzą ze środka właściwie. No i to się objawia tym, że potem po wypuszczeniu taki liść jest uszkodzony. Na szczęście wypadnięcia stożka nie było. Potrzebne są te trzy elementy. Po lewej przewód zasilający, koniecznie taki do ogrodu pomarańczowy, żadnych białych kabli w ogrodzie. Klasyczny, znany nam bardzo dobry termostat RT3 i chyba 4 metry węża świetlnego, 16 watów każdy. Na taką budę i temperatury zapowiadane w sam raz. Nie jest to przewymiarowane. Prognozy złagodniały, ma być może tam minus 10, minus 11, minus 9 przez 2-3 noce. Taka osłona dałaby pewnie radę, ale dookoła w środku tam buti nic więcej nie ma, więc samo powietrze. Jubei oczywiście. Więc w tym roku dogrzewam, w tamtym roku tak się nosiłem z tym zamiarem, ale dopiero w tym roku to zrealizowałem. Dla ułatwienia zdjąłem jednak warstwę górną i pokrywę. No i taka piękna jubea tu sobie w środku mieszka. Mam tu małą pomoc.
Nie będzie, przynajmniej nie ucierpi od, no w każdym razie nie ucierpi od ciemności. Kabel zawsze lepiej dać na samym początku, kiedy burzać, więc tak sobie on tutaj wejdzie.
Wietrzyć palmę. Znalazłem kawałek folii, położyłem na pokrywie. Może to, co jest na niej stopnieje i wleci tam jakoś do środka. Żeby się przed tym zabezpieczyć, dałem folię. Trochę straciło na urodzie, chociaż uroda tej budy jest kwestią sporną. No i tak oto zostawiam tę jubeę, oddalam się na kilkadziesiąt kilometrów, a ona sobie tutaj sama, samiutka będzie rosła. Zdalnie opiekowana. Pozdrawiam, cześć.